Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną część e, regału książkowego. I tak wiem, znowu chwilę mnie nie było, ale musicie mi to wybaczyć. Ja po prostu chwilowo nie ogarniam swojego życia. Zbyt wiele się dzieje. I muszę Wam przyznać, że też ostatnio trochę mniej czytam. Jakoś po prostu e, nie potrafię się skupić. Ale tak się składa, że ostatnie cztery książki, które przeczytałam, wszystkie uważam, że są warte polecenia. Więc y, chętnie dzisiaj z Wami się nimi podzielę, y, moimi refleksjami na ich temat i serdecznie jeszcze raz zapraszam do oglądania. Pierwsza książka to y, Modni Karoliny Sulej, od Arkadiusa do Zienia. I jest to książka, która przedstawia sylwetki projektantów marek y, modowych w Polsce demokratycznej od początku lat dziewięćdziesiątych do teraz. I muszę przyznać, że po raz kolejny jestem mega pozytywnie zaskoczona sposobem pisania polskich autorów. Mam wrażenie, że gdy czytam y, biografię angielskich albo zagranicznych y, pisarzy, one są przesiąknięte suchymi faktami i mam wrażenie, jakbym prawie jakbym czytała y, Wikipedię. A tutaj literatura faktu miesza się z literaturą piękną i po prostu czyta się tę historię, wchodzi się w nie i y, czyta niemalże z wypiekami na twarzy. Książka złożona jest w sposób chronologiczny. I tak Karolina Sulej wchodzi do pracowni projektantów, ich domów, potrafi jechać za nimi na drugi koniec świata, czy to do Brazylii, czy do um, Nowego Sącza, aby usłyszeć ich historię, jak powstawała marka, z czym borykali się, na, z jakimi problemami borykali się na początku, z czego czerpią inspirację. Ale mamy również pobieżny przegląd przez ich kolekcję i dużo um, takich interesujących faktów, ciekawostek z ich życia prywatnego. Po prostu poznajemy ich też tak bliżej personalnie. I tak dowiemy się więcej o Gosi Baczyńskiej, Zieniu, e, duecie Paprocki-Brzozowski, ale również o takich markach jak Local Heroes czy Prosto. Mnie chyba najbardziej przypadła do gustu, zaintrygowała mnie e, sylwetka Moniki Jakubiak, projektantki i wykładowcy. Monika dużą część swojego życia spędziła w Londynie i ona tworzyła i współtworzy masę interesujących projektów. Pracuje z niepełnosprawnymi, em, interesuje się e, tematem etycznej mody, ale również wyszukuje rzemieślników e, na całym świecie i tworzy z nimi interesujące projekty. Książka jest dosyć gruba, bo, ponieważ ma ponad albo prawie pięćset stron i jest taka, tak przesycona informacjami, e, że ja momentami troszeczkę może czułam się zmęczona, e, zwłaszcza że chciałam ją jak najszybciej przeczytać, ponieważ to jest ostatnia z książek i już tak bardzo chciałam nagrać ten filmik, ale i tak szczerze polecam, naprawdę fajna książka. Kolejna książka to jest um, Strange Weather in Tokyo Hiromi Kawakami.
Um, oryginalny, ty- oryginalny tytuł to jest Sensei i Teczka, a polskie tłumaczenie, z tego co pamiętam, Sensei i Miłość. I znowu jest tak, że polskie tłumaczenie trochę najmniej mi się podoba, ale nie wiem, może po prostu temat miłości nadal najlepiej się sprzedaje w Polsce. Książkę cudownie się czyta, jest ona do przeczytania w kilka dni i ona jest tak przesiąknięta japońskim, tokijskim klimatem em, i smakowitym jedzeniem. Jeżeli chodzi o fabułę, e, jest to historia miłosna, ale tak iście japońsko miłosna. A trzydziestoośmioletnia bohaterka e, spotyka pewnego dnia e, swojego byłego nauczyciela, teraz pana, który dobiega siedemdziesiątki. Spotykają się przy barze, gdy zamawiają dokładnie to samo jedzenie. I tak właściwie poza upodobaniami względem jedzenia em, i podobnymi smakami niewiele ich łączy, ale pomału rodzi się między nimi, między nimi fascynacja i zauroczenie. Jest coś charakterystycznego w japońskiej em, literaturze. Em, stoicki spokój, leniwe tempo, wyważone emocje, jakaś tajemnica, magia. I em, ja po prostu uwielbiam ją czytać. I chociaż tutaj tak naprawdę fabuła może nie porywa, jest to piękna, wzruszająca historia. No i takie małe ostrzeżenie, czytając ją możecie mieć po prostu taki nagły przypływ chęci, aby wsiąść do samolotu i e, lecieć do Japonii. No i możecie też e, przede wszystkim zgłodnieć. Kafka on the Shore Murakamiego, e, Kafka nad morzem. E, książka trochę sfatygowana, ale dostałam ją od e, dobrego kolegi. Jest to już kolejna, dziesiąta, jedenasta pozycja e, tego autora. Em, i Murakami jest jednym z moich ulubionych e, pisarzy. Jeżeli chodzi znowu o fabułę. Piętnastoletni chłopak ucieka z domu e, przed klątwą ojca. Za nim niezależnie podąża e, starszy pan, który potrafi rozmawiać z kotami. E, Po kilku dniach e, ojciec tego chłopca zostaje zamordowany i obu panów poszukuje policja. Akcja przebiega, e, akcja przebiega dwutorowo i raz czytamy ją e, z perspektywy tego chłopca, raz z, tego, z perspektywy tego pana. Książka jest taka dość mroczna, ciemna, yy, magiczna, momentami absurdalna, surrealistyczna. I to nie jest, to nie jest rodzaj książek, po które e, zazwyczaj sięgam. Sen tutaj miesza się z jawą, e, czas nie ma znaczenia, ale jakimś sposobem, jakimś cudem ja totalnie weszłam w tą hi-, w tę historię, e, totalnie w niej zatonęłam i czyta się również ją cudownie. E, Wiele osób uznaje, że jest to jedna z jego najlepszych książek. A dla mnie ona była momentami zbyt mroczna, trochę zbyt ciężka. Jak ja czytam jego książki, niektóre jego książki, chyba tak też było również z Kroniką Ptaka Nakręcacza, one są, one wyzwalają we mnie tyle emocji, że też momentami czuję się lekko zmęczona. To nie jest lektura łatwa, ale myślę, że naprawdę większy, Nie może się ona nie podobać. Jest to naprawdę świetna pozycja. Polecam. I ostatnia już książka Burial Rites, Skazana. Polski tytuł to Skazana, Hannah Kent. Jest to książka oparta na faktach, co więcej podparta bardzo bogatym materiałem źródłowym. Jest to historia ostatniej kobiety na, Is- na Islandii, która została skazana na śmierć. Akcja książki toczy się w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku w północnej Islandii i em, cała ta otoczka, e, miejsce akcji sprawia, że ona jest jeszcze bardziej przejmująca i ściskająca za serce. Agnes, główna e, bohaterka książki, zostaje skazana e, na śmierć za współudział w morderstwie i zostaje wysłana na kilka miesięcy w oczekiwaniu na egzekucję do domu miejscowej władzy. W tym domu y, oczywiście początkowa rodzina jest totalnie jej niechętna. Y, co jakiś czas odwiedza ją młody wikariusz, który ma za zadanie przygotować ją y, do tej podróży, która na nią czeka, y, która jest przed nią. I ona pomału mu opowiada swoją historię, udziela pewnego rodzaju y, spowiedzi. Tej y, spowiedzi przysłuchuje się cały dom i y, pomału przekonuje wszystkich do siebie, wzbudza coraz większą sympatię, a czas nieubłaganie po prostu się kruszy i maleje. Co najbardziej chyba podobało mi się w książce jest to, że jest to historia bardzo niejednoznaczna. Do końca nie wiedziałam za bardzo, co się wydarzyło. Jest bardzo, ale to naprawdę bardzo poruszająca, świetnie napisana, no i bardzo, bardzo klimatyczna. Chyba moja ulubiona z tych wszystkich czterech, które pokazywałam. I to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Lista moich książek do przeczytania pomału się kruszy, więc proszę, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co obecnie czytacie. Zapraszam na swojego Instagrama, ponieważ tam jestem najczęściej. I do usłyszenia wkrótce. Buziaki. Buh.